<laughs> Hej, Demeter! Hej, Lili! Cześć, ciociu! Hej! Cześć! Co taka uchachana? A, no bo wiesz, dzisiaj jest wycie, nie? Tak. Y, a ja chciałam zaprosić Garta. No dobrze, rób jak uważasz, prawda? Mm, tak chciałam tylko zwrócić uwagę, że uważaj, bo Kate już do niego podchodzi. <gasps> Co? No, niestety. Hej, Gartuś. Dzień dobry, Kate'a. Yy, dzisiaj jest wycie, może byś poszedł ze mną? Yy, nie, dzięki. Ty chyba idziesz z Humphrey'm, prawda? <laughs> Garcik, dowcipny jesteś. Kto ci na takie głupot nagadał? Tak mi się zdaje. Zejdź mi z migdałków. O, już. Eee, nie, dziękuję. Stop! Zatrzymać ślub! Jaki ślub? Nie bierzecie ślubu? Jeszcze nie. Mm. No. Dobra. Pomyliłam się troszkę. Y, chciałam, y, Gart, y, czy poszedłbyś ze mną na wycie? No pewnie! Bardzo chętnie, wiesz, że z tobą nawet na koniec świata. Naprawdę? Mhm, bardzo chętnie z tobą pójdę. Y, y, no to dobrze, to ja będę y, czekała o osiemnastej pod, y, no, pod naszym domem, dobrze? No pewnie, świetnie, jak dla mnie bomba, to do zobaczenia. Pa. Co ty robisz? Zaprosiłam go na wycie i się zgodził. O dziwo.
Au, ała, ała, moje biodro. He, dobrze ci tak. No dobra. To ja się będę stroić. Czyli co, dzikusie, jesteś z lasu? Tak, jestem z lasu, już ci to powtarzam piąty raz. Mm, wybacz mi, ale wiesz, jakie są koty. Podejrzliwe. O! Czyżbym słyszała moją panią? No, chodź, Wanilka, chodź. O, no wiem, że ty nie, nie masz na imię Wanilka, ale tak bardzo lubię do ciebie mówić Wanilka. Mm. No dobra. No, grzeczna Wanilka. Teraz idź na domek. Chodź. Pongo nie żartował, klatka jest ciężka. Proszę, Pongusiu, tu masz tę klatkę. Rób swoje, a ja go zabiorę potem. Dobrze, kochanie. Chodź, maluchu. No, chodź. Czyli ty się nazywasz trzysta osiem. A, nie, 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 proszę nie, proszę nie. A! Ja. Ach, o ja cię w końcu. Nie bój się, założę ci to tylko. Proszę bardzo. Postój jeszcze chwilkę spokojnie. Spokojnie, zaraz będzie po wszystkim. No, chodź. Ech. Dobrze. Ferdi! Tak? No już po wszystkim możesz go zabrać. Dobra. Uff. Och, no w końcu. Dobra. Kryć się! O, jestem w domu? Jestem w domu? Opanuj się. Jesteś w domu.
No więc towarzysze, niestety nastały kruche czasy. Nasz przywódca zginął gdzieś, nie wiemy gdzie teraz jest. Na dodatek nie umiemy polować. Jesteśmy osłabieni. Nie ma nawet nigdzie padliny. Więc jedyne co nam zostało to ta kość i kuleczka z tłuszczu. Nie, nie damy rady je, zjeść ich naraz wszystkich, to znaczy nie, nie możemy się podzielić, to by się nie udało. Proponuję, żeby dwa najsilniejsze wilki wzięły jedzenie. Ja wezmę kość, a Szarek weźmie kulkę z tłuszczu. Ej, nie ma ta, wy też jesteśmy głodni? Właśnie, my też jesteśmy głodni, co ty? Ojej, no proszę was, jesteśmy najsilniejsi. Aaaa! Hmm? Co to było? Co to było? Ech. Przywódca? Aaaa! Niemożliwe, to nie on. Nasz przywódca się tak nie drze, poza tym nie nosi obroży. Ale może ludzie go złapali i mu ją założyli. No właśnie, Szmaragd ma rację, to niewykluczone. Niewykluczone. A, obcy! Aaaa! No, po sprawie. No dobra, poczekajmy aż tu przybiegnie. Rex? To ty przywódco? Tak, to ja, Rex. Ale ty nie nosisz obroży. Wiem, ludzie mi ją założyli. Dla nich jestem jakimś trzysta dwa czy coś takiego, a nie Rexem. Ale jak to? Widocznie wzięli mnie za cieniasa z paczki grapa. No cóż, na to nic nie poradzę. Ym, niestety przywódco, źle się działo, gdy ci nie było. Nie mieliśmy jedzenia, do wo- wody też mieliśmy mało. Nie umiemy polować. Ja, ja zawsze polowałem y, z Szmaragdem. Z tobą.
Wiem, ale pojedynkę polowanie nie jest jednak dobre. Ugh. Witaj, przywódco. Cześć. Co ty masz na szyi? Obroże. Mają mnie za jakiegoś czterysta dwa. Nie za Rexa. A tam, jak tam? Na pewno cię wszyscy poznają. Ja cię poznaję, Szmarek cię poznaje. Eee, ten. Szarek cię poznaje. Zobaczymy co Rudy. Dzień dobry. Cześć, Rudy. Skąd znasz moje imię? E, jestem Rex. O, dzień dobry, bardzo mi miło. Jestem Rudy. Cześć. Chłopie, nie żartuj sobie. Ale ja pana nie znam. Headshot. K O. No dobra. Uspokoiłem go. Może mu się pamięć wróci. Miejmy nadzieję. Teraz idźmy na polowanie. Tak, dobry pomysł. No to co, kochanie, u ciebie i u szczeniaczków? A bardzo dobrze. Rozwijają się prawidłowo, dużo jedzą, przybierają na wadze. Przepraszam, córeczko. To świetnie. Mamo? Tak, kochanie? Czy możemy iść do lasu się pobawić? No, dobrze, tylko nie wchodźcie za głęboko, bo jednak wiecie, ludzie tutaj chodzą i mogą was złapać. Dobrze, będziemy ostrożni, obiecujemy. Właśnie. Poza tym ja będę ich pilnował. Ej, mamy tyle samo lat, ty jesteś troszkę po prostu, ty jesteś pierwszy, ty jesteś najstarszy. Ała. No dobrze, dzieci, bez kłótni. Możecie iść się pobawić do lasu, na polankę, ale jednak nie wolno wam wchodzić za głęboko. Dobrze. Ui, chodźmy. No pewnie, oczywiście, że możesz. Że, że możesz ze mną pójść na wycie. No pewnie, oczywiście. Jestem zachwycony. Do zobaczenia wieczorem. Ech, słabo mi się od tego robi. Czy ja naprawdę jestem brzydka? Przecież ja jestem najpiękniejszą wilczycą na świecie. No właśnie, nie ma drugiej takiej najpiękniejszej wilczycy. Och, jestem taka piękna i mądra. Jestem genialna. Także. Nie do wiary.
A, cześć kocie. E, dzień, dzień, dzień dobry pani. <laughs> E, proszę mnie nie gryźć, jestem żbikiem. Tak, jestem żbikiem. W futerku. A, A, proszę nie bij mnie. Nie będę cię bić, chciałam cię powąchać. No dobra. E, u, wyglądasz, kochana, na smutną. Co się z tobą dzieje? Ze mną nic, ale jednak y, nie dzieje się najlepiej z głową y, pewnego przystojnego mięśniaka. Hmm, czyli chcesz poderwać faceta? Ta, ale on woli inną wilczycę. Ty jak to? Przecież ty jesteś taka piękna i mądra. I genialna! Hello, czy ja tu sama jestem? No oczywiście, moja ty. A, mam dla ciebie mały zakładzik, w sumie propozycję. No. Mam doświadczenie w sprawach eliminacji konkurencji, więc mogłabym teoretycznie wyeliminować tą drugą samicę z gry. Pod warunkiem, że ty też zrobisz co niecoś. No ale co ja mam zrobić coś nie coś, no? Yy, chciałabym, abyś... Hehe, ja będę pierwsi. Nieprawda, bo ja. Ała. <laughs> Chłopci, nie bijcie się, nieładnie tak. Aj. No, mm, mm. No, teraz dobrze. Yy, no bo wiesz, yy, coś miałam ci do zaproponowania i chcę ci to teraz wyjawić. <gasps> Kto to? Ukryjmy się w krzakach. Może to ludzie? Wątpię, znam ten głos.